Powiem tak, nie cierpię horrorów i unikam ich za wszelką cenę. Dosłownie, jeżeli ktoś proponuje mi wspólne oglądanie tego gatunku, słyszy zawsze taką odpowiedź, czyli nie, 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 proszę, nie oglądajmy żadnego horroru. A jeżeli już do tego dojdzie, że ktoś puści coś takiego przede mną, to ja naciągam na siebie koce, poduszki, aby nic nie widzieć i nic nie słyszeć. Ale tym razem dałam się namówić, aby nigdzie się nie chować i obejrzałam w całości horror pod tytułem Zabawa w pochowanego. Z tej strony Anna Broda, miłego słuchania. Obejrzałam ten film tylko i wyłącznie dlatego, żeby dokształcić się jako osoba, która interesuje się po prostu twórczością filmową i też utwierdzić się w przekonaniu, że ten gatunek nie jest dla mnie i faktycznie tak jest, że po prostu nie nadaje się do oglądania takich rzeczy, bo dobra, może ja lubię różne takie dreszczowce, jakieś filmy akcji, thrillery. Oglądałam przecież, wiecie, Teen Wolf czy coś takiego, gdzie tam też była jakaś brutalność pokazana, fantastyka i te sprawy, ale horrory to jest totalnie inny wymiar dla mnie, bo zazwyczaj jest tam poruszana tematyka różnych takich grup, które mnie przerażają i w tym filmie właśnie też była grupa osób, która wyznaje dosłownie zło, a takie rzeczy naprawdę mnie przerażają. Zabawa w pochowanego to historia rodziny, której przodek kiedyś w przeszłości zawarł pewien straszny pakt ze złą postacią i oni przez to mają teraz taką tradycję, że zawsze jeżeli ktoś dołącza do ich grona rodzinnego, to oni muszą zagrać w jakąś grę wylosowaną z nawiedzonej skrzyneczki. I właśnie ten cały film zaczyna się od ślubu, że dziewczyna wychodzi za mąż za ich członka rodziny i ona nie jest w sumie świadoma, kim są krewni jej przyszłego męża, ale ona się w sumie tak nie martwi, bo ona tak kocha swojego wybranka, że jakoś nie dopytuje zbytnio o szczegóły, chociaż widzi, że coś z jego rodziną jest nie tak. On sam nawet jej mówi, że jego rodzina to jest nieźle porąbana i nawet jej się jeszcze pyta przed samą ceremonią, czy ona na pewno chce za niego wyjść. A ona oczywiście tak, chce. No i ogólnie jak jest po ślubie, to dostaje informację, że ona musi razem z nim pojawić się na spotkaniu o północy, gdzie oni wylosują właśnie jakąś kartę związaną z grą, którą oni będą musieli zagrać tę samą noc. I możecie się domyśleć, jaką oni grę wylosowali.
Jeżeli chcecie obejrzeć ten horror, bo lubicie takie klimaty, to najlepiej unikajcie wszelkich zwiastunów, zapowiedzi i tak dalej, aby sobie po prostu nie spoilerować, bo ja ogólnie już przez pierwsze dziesięć minut to ja wiedziałam, co się w tym filmie będzie działo, dlatego że ja już chyba kiedyś natrafiłam na jakiś zwiastun i obejrzałam go w całości, ale przez to, że ja nie oglądałam horrorów, to ja nie obejrzałam później tego filmu. Ale po tych kilku latach, no to wzięłam sobie, obejrzałam film i dosłownie po piętnastu minutach to już miałam takie, kurczę, ja już to gdzieś widziałam, ja mówię, ja wiem, co się teraz wszystko stanie, więc jeżeli chcecie obejrzeć, to po prostu unikajcie wszelkich zwiastunów, bo fabuła jest prosta, ma ręce i nogi, jak to mój brat powiedział, ale brakuje paznokci, <laughs> czyli tutaj nawiązując do takiego klimatu horrorowego, no to właśnie wszystko łączy się ze sobą, ale nie ma takich zbytnio wątków pobocznych. Mi osobiście to nie przeszkadza, bo ten film i tak już jest przepełniony pewną historią, którą twórcy chcą za wszelką cenę przekazać. Każdy szczegół jest wyjaśniany, każdy powód, dlaczego oni tak postąpili, ci bohaterowie, jest wyjaśniany. Ich historia, ich przeszłość, ich decyzje. Chociaż dla mnie niektóre sytuacje były takie, no, dziwne, chociażby ostateczny wybór tego męża pod koniec. Są też zachowane różne detale w scenografii, które nawiązują do poprzednich scen. Na przykład mamy w pierwszych ujęciach jednego bohatera, który zginął, a w późniejszej historii gdzieś tam w tle się pokazują jego szczątki. Jeśli chodzi o całość realizacji, to szczerze powiedziawszy, ja przez pół filmu czułam się, jakbym oglądała zwykły thriller, jakiś dreszczowiec, a nie horror, bo nie było przez większość filmu powiedziane, w co ta rodzina wierzy, co ona wyznaje, kim oni dokładnie są i z czym mają powiązania. Dopiero pod koniec tej całej historii oni powiedzieli wprost, kogo oni wychwalają. I powiem szczerze, że gdybym wiedziała to na początku filmu, pewnie bym go wyłączyła, bo jak mówię, mnie tematyki opętań i różnych wszelakich grup wyznających nie wiadomo co, to się troszeczkę boję, więc ja nie lubię takiego czegoś oglądać. Jednakże nie żałuję, że obejrzałam ten film, bo dał mi do myślenia w wielu tematach. Porusza on chociażby problematykę związaną z rodziną, jak ogromny wpływ ma przeszłość tej rodziny na teraźniejszość, czyli jakie oni mają traumy, co oni muszą przechodzić, z czym oni walczą, co dzieci robią, kiedy widzą okrucieństwa swoich najbliższych, czy one też w to wchodzą, czy unikają, czy dzieci są w stanie zauważyć to zło, czy one same brną w to. No, bardzo Ciekawie się to oglądało i w niektórych momentach było widać po prostu taki smutek w bohaterach i oni nawet sami nie chcieli w ogóle brać udziału w tych grach, a jednak zostali zmuszeni przez to, że ich przodek w przeszłości zawarł pewną umowę, na którą oni nie mieli w ogóle wpływu i oni byli po prostu częścią tej umowy. Też sporo było tam czarnego humoru, więc jeżeli ktoś lubi czarny humor, to <laughs> pewnie by się uśmiał na tym filmie, chociaż mi tam do śmiechu nie było w wielu momentach. Dosłownie miałam takie, matko, przecież to nie jest śmieszne, ale no możliwe, jeżeli ktoś lubi coś takiego, no to będzie mu się to podobało. Także postacie zostały ukazane w bardzo interesujący sposób, ponieważ mamy przykład chociażby jednego bohatera, który jest kreowany na takiego, wiecie, brutala, na złego człowieka, a okazuje się w sumie, że miał najbardziej chyba wrażliwe serce z tej całej historii. I też tak jak wspominałam wcześniej, to film ma dosyć prostą fabułę. Wielu rzeczy można się domyślić, ale też nieźle można się zaskoczyć, zwłaszcza gdzieś tam na samym końcu, gdzie bohaterowie podejmują swoje ostateczne decyzje. Pomimo że te wszystkie rozwiązania gdzieś tam w fabule były podawane już wcześniej i my jako widzowie możemy się domyśleć tego, co może się wydarzyć, to i tak człowiek miał ostatecznie takie kurcze, faktycznie to się stało. Podsumowując, jest to komedia horror, więc jeżeli ktoś lubi takie gatunki filmu i czarny humor, to z pewnością mu się ten film spodoba. Podczas oglądania Zabawy w pochowanego kilkakrotnie gdzieś tam powiedziałam, że nie chcę dalej tego oglądać, bo już po tej pierwszej połowie filmu już zaczęły się pojawiać takie charakterystyczne elementy związane z horrorem, które mnie po prostu gdzieś tam odrzucały, ale ta fabuła mnie zaciekawiła i stwierdziłam, nie no dobra, już tyle obejrzałam, no to dotrwam do końca i zobaczę, jak to się wszystko skończy i jaki będzie miało to wydźwięk. Nie ma tam pochwały tych wszystkich złych zachowań na szczęście. Można nawet wyciągnąć jakieś przesłanie związane z tym, że nasze decyzje mają ogromny wpływ nie tylko na nas, ale też na naszych bliskich. I no daje ten film do myślenia pod wieloma względami. Mi osobiście nie podchodzi styl horrorowy, bo mówię, boję się takich rzeczy i takich tematów i sposobu ukazania tej całej historii, bo horror między innymi polega na tym właśnie, żeby po obejrzeniu takiego filmu mieć poczucie obrzydzenia i faktycznie ja po obejrzeniu tego filmu miałam takie mm, obrzydliwe, obrzydliwe. Jednakże, jak słyszycie, przeżyłam ten film. Nie był tak straszny, jak myślałam na samym początku, ale tak czy siak uważam, że no, były te elementy horrorowe zachowane które mi po prostu nie podchodzą. Była z Wami Anna Broda. Do usłyszenia.